Naprawdę jest to wielka misja, a ja ją chcę porównać do misji takiej, o którą my apelujemy ludzie po transplantacji serca i płuc. Krew jest darem życia, może absolutnie nieporównywalnym w takim stricte sensie do darowania organów, ale to jest naprawdę dar życia. Daru życia się nie da zważyć, zmierzyć, sprzedać, kupić. Tym się nie da targować. Dlatego jeszcze raz serdecznie dziękuję za wielką misję, jaką podjęliście się tutaj w sposób cichy, skromny zresztą, bez wielkiego radia, telewizji, po to, żeby ratować życie ludzkie. Jestem pełen podziwu, ponieważ nie ukrywam, że prowadząc 40 kampanii w tym roku w Polsce, nie tylko w Polsce, na temat popularyzacji idei ratowania życia ludzkiego poprzez transplantację, spotykałem się z różnymi reakcjami. Bardzo mało dzisiaj ludzie mają czasu. W tym strasznym wyścigu szczurów zapominają o jednej rzeczy, że pomóc drugiemu człowiekowi to wystarczy, że się człowiek zatrzyma na chwilę i porozmawia. Nie chodzi o konkretnie pomoc, a darować komuś życie poprzez darowanie organów czy darowanie krwi to jest przecudna pomoc, przecudny dar, wielki. Dlatego serdecznie jeszcze raz dziękuję, gratuluję wszystkim tak wspaniałej misji. Życzę wszystkim dużo zdrowia, a ode mnie taką mam serdeczną prośbę. Mamy ze sobą tu takie oświadczenia woli. Taka kartka papieru może uratować życie ludzkie. Jeśli też macie taką uwagę jak oddawanie krwi, weźcie od nas te karteczki, wypełnijcie, noście przy sobie. Pamiętajcie, to może uratować życie ludzkie. Nie będę mówił, ile osób umiera, nie doczekawszy się organów, bo to nie ma znaczenia. Ja osobiście raz albo raz na 2 tygodnie, ponieważ opiekuję się dziećmi, które oczekują na organy, umiera kilkanaście osób w Polsce, dlatego że nie doczeka się już nigdy organów. W tej chwili mamy 3 kolegów, którzy podłączeni są do pompy profesora Religii i oczekują na dawców. Jeśli w ciągu 2 czy 3 miesięcy nie znajdzie się dawca, niestety będą musieli od nas odejść. A dlaczego odchodzą dzieci? To jest chyba najsmutniejsze. Trudno im winić za grzechy rodziców czy kogoś. I nagle ta świeczka musi zgasnąć. Dlatego ja serdecznie apeluję i proszę, jeśli możecie, darujcie życie. Zapraszam na koncert. Koncert się odbędzie o godzinie 13. Dziękuję bardzo. Szczęść Boże wszystkim.
Zerwany gdzieś na łące kwiat, od razu zdobi nasze włosy. Jedyny znak, pradawny znak stowarzyszenia rannej rosy.
To nasza babska tajemnica, misterium perfum oraz cieni. Od lat umiemy was zachwycać i to się pewnie już nie zmieni. To nasza babska tajemnica, zaklęta w rosie gdzieś nad ranem. Od lat umiemy was zachwycać i wciąż nam mało, jakby ciągle mało. Chyba to mamy już we krwi, że do każdego lustra wody zerkamy, aby sprawdzić, czy coś nie popsuło nam urody. A gdy nadejdzie taki dzień, że czas odmieni nasze twarze, to rozpłyniemy się we mgle, jak przedmiot niedościgłych marzeń. To nasza babska tajemnica, misterium perfum oraz cieni. Od lat umiemy was zachwycać i to się pewnie już nie zmieni. To nasza babska tajemnica, której się zgłębić nie udało. Od lat umiemy was zachwycać, a to dlatego, że pragniemy być kochane. Tarararara, tarararara, tararara, tararara, tararara. Jak pięknie by mogło być na ziemi wiecznie zielonej. Wystarczy wiedzieć, gdzie wstaje świt i pójść, i pójść w tę stronę. Wśród szczęku broni, zgiełku spraw krzyczą Kasandry wszystko wiedzące. Tu mądrość świata na nic się zda, bo trzeba umieć spojrzeć w słońce. Jak pięknie by mogło być, ziemia jest wielką jabłonią. Starczy owoców, wystarczy cienia dla tych, co pod nią się schronią. Jak pięknie by mogło być, bo przecież jesteśmy ludźmi. Jest sen zbyt straszny, aby go śnić. Obudźmy się, obudźmy. Wśród krwi pożogi toczy się gra. Codziennie jest sąd ostateczny. Tu mądrość świata na nic się zda. Musimy znów stać się dziećmi. Jak pięknie by mogło być, ziemia jest wielką jabłonią. Starczy owoców, wystarczy cienia dla tych, co pod nią się schronią. Jak pięknie by mogło być, ziemia jest wielką jabłonią. Starczy owoców, wystarczy cienia dla tych, co pod nią się schronią. Jak pięknie by mogło być, przecież tak dobre jest życie. Jak pięknie by